Witamy. Dzisiaj zapraszamy do Galerii Schody, gdzie pokazujemy swoje obrazy. Ja, Małgorzata Druska i mój mąż Jacek Białkowski. Robimy taki maleńki pokaz swoich ostatnich, może nawet nie ostatnich, pochodzących z ostatniego czasu obrazów. Wystawa zatytułowana jest Paryż, Madryt. Mój mąż zaraz powie, jaka była inspiracja tytułu. Natomiast ja powiem, że dzisiaj jest 24 czerwca 2012 roku. <laughs>
W porządku. Wystawa Paryż-Madryt. Są dwie sale. Można powiedzieć, że praktycznie dwie oddzielne wystawy. Odległe w swoim sensie mniej więcej tak jak Paryż od Madrytu. Żeby się o tym przekonać, zapraszamy do Galerii Schody.
Pokazuję tu na swojej wystawie obrazy, tak jak już mówiłam, pochodzące z ostatnich kilku lat. Jest to kilka wybranych obrazów, które moim zdaniem dobrze do siebie pasują. Jak zwykle bardzo dużo dzieje się w kolorze na moich obrazach. To jest, myślę, ich jakby główna cecha rozpoznawcza. <clears throat> Obracam się w tematyce, nazwijmy to w cudzysłowie, kuchennej, to znaczy bohaterami tych obrazów są naczynia rozmaite, ale bardzo proste, filiżanki, miski, kubki. Ale coraz mniej jakby jest o nich samych, one są tam i są bardzo ważne, natomiast coraz więcej jest przykrywającego je, najprościej mówiąc, tła, czyli powierzchni płaskiej lub fakturowej, która w jakiś sposób je spycha ku krawędzi, bądź też nawet jeśli nie ku krawędzi, to zamyka je w takich prześwitach i one mają możliwość pokazać nam się tylko fragmentarycznie. Jest to taki zabieg, który w ostatnich czasach dosyć mnie intryguje i stosuję go tutaj. Myślę, że prowadzi mnie on ku czemuś znów ciekawemu, jak chodzi o rozwiązania formalne. Są też tutaj, jest też kilka obrazów, w których nie stosuję tego zabiegu, taki na przykład jak ten, na którego tle stoję, gdzie jest takie całkowite otwarcie. Natomiast też nie jest to całkowite otwarcie, dlatego że duże znaczenie mają cięcia krawędziami. Ja tymi krawędziami jakby przecinam przedmioty, dając jakieś pole do wyobraźni, sugerując, że coś jest również poza obrazem. I to, co tutaj pokazane, mimo że bardzo wydaje się takie na dotknięcie ręki, na wyciągnięcie ręki, to jednak to może być złudne. Tak naprawdę myślę, że więcej może dziać się poza.
Mam przyjemność zaprosić na swoją wystawę zatytułowaną Paryż, Madryt. Mamy do wystawy katalog, w którym jest kilkanaście obrazów i kilka rysunków. Moja wystawa mieści się w mniejszej sali Galerii Schody, sali, która tak szczęśliwie jest zastana, bym powiedział, że idealnie odpowiada pomysłowi i realizacji tej wystawy. Działo się tak dlatego, że obrazy powstały mniej więcej w takim pomieszczeniu na najniższej kondygnacji budynku i tak mają szczęście być eksponowane właśnie z tym oknem w górze, w takiej niszy, w atmosferze naprawdę pracownianej, z kanapą, z krzesłem, ze sztalugami. I myślę, że to miejsce dla nich jest bardzo szczęśliwe. Dlaczego Paryż, Madryt? Inspiracją była pewna wyprawa, która kiedyś, nie tak bardzo dawno się odbyła, trwała 6 tygodni nieprzerwanie i można powiedzieć, że zaczęła się w Paryżu, a skończyła się w Madrycie. Pomiędzy tymi dwoma miastami przez 6 tygodni wydarzyły się różne rzeczy, widziałem różne rzeczy. Część z nich znalazła swoje odzwierciedlenie właśnie w tych obrazach, aczkolwiek również zaznaczam, że nie są to ani fakty, ani konkretne przedstawienia, a jedynie obrazy, które zostały zainspirowane tymi wydarzeniami. Więcej można przeczytać w katalogu, można też obejrzeć na wystawie, która zaczyna się dzisiaj, 24 czerwca, a kończy 3 lipca. Serdecznie Państwa zapraszam do Galerii Schody.